Witamy serdecznie, tutaj Kuba i Robert. Dzisiaj skupimy się na technice martwego ciągu w wersji klasycznej. Zapraszamy. Najważniejsze kwestie, jeśli chodzi o technikę, ustawienie stóp. Szerokość bioderek, stopy są ustawione w lustrzanym odbiciu względem siebie. Teraz Robert zaprezentuje prawidłową technikę pracy z gryfem w martwym ciągu. E, więc tak, stopy są w szerokości bioderek, występuje rotacja zewnętrzna kolan, e, łopatki są ściągnięte oraz zbliżo-, zbliżone do siebie oraz opuszczone w dół. Ruch zaczynamy od bioder, tak, czyli idzie wyprost w biodrach, dopiero później w kolanach, z góry odwracamy sekwencję ruchową, czyli znowu biodra, kolana i jesteśmy w dole. Teraz przejdziemy do najczęściej popełnianych błędów podczas wykonywania tego ćwiczenia, mianowicie pozycja. Zbyt duże przeniesienie ciężaru ciała na przednią część stopy, tak? Barki wyprzedzają mocno gryf, co jest zbytnio niedozwolone. Następnie brak rotacji zewnętrznej kolan, kolana schodzą do środka, tak? Nie aktywujemy, nie aktywujemy wtedy rotatorów. Tak zwany koci grzbiet, tak? Czyli nie pracujemy mięśniami brzucha, plecy są mocno okrągłe, szczególnie w odcinku lędźwiowym, w odcinku piersiowym. I jeszcze jedna z takich ważnych rzeczy to właśnie wyjście od yy, pracy, tak? Rozpoczęcie pracy od wyjścia kolan, tak? Wyprostu kolan, nie od bioder. Na dzisiaj to by było wszystko. Bardzo dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia na siłowni.